Witam was w filmie. Po prostu w filmie. E, nie no, nie, no po prostu stwierdziłem, że sobie coś nagram i chciałbym... Znaczy coś nagram. Chciałem w tym filmie specjalnym polecić. Normalnie takich rzeczy nie robię, ale... Zaraz, momencik. Najpierw uruchomię pewną grę. Jak już sobie coś mówię, to sobie zagram w pewną tajemniczą grę, którą grałem, jak byłem mały, co za niespodzianka. W sumie we prawie wszystkie gry, które tutaj na kanale pokazuję, to gram, jak byłem mały. Wchodzi na to, że cały czas jestem ma... Nie, nieważne. A co to za gra? Panda Entertainment? Nie wiem, czy mysz nie widać przypadkiem tam? To jest chińska gra, która się nazywa West Adventure? Albo Journey to the West? Nie mam pojęcia, jak się w nią gra. A można grać w dwóch graczy, no ale dobra. Powiem szczerze, nie, nie testowałem. Mam nadzieję, że będzie mnie wystarczająco głośno słychać. To co jest opcja? Eee, nie mam kodu, bo jest ściągnąłem tą grę, spadaj. Dobra. <clears throat> A, dużo zrozumiem. Może ktoś mi pomoże. Eee, nie, ja chcę grać. Chcę grać, to jest wyjść. Czy tylko nie do dosa? Dobra, po pierwsze, pierwszy kanał, który chciałem powiedzieć, o fajnie, mogę świnią grać. Albo mało, człowiekiem małpą. Dobra, dawaj. Czym się steruje? Eee, zaraz. Q W R T... O, włączyłem coś. I nasza czworo... O, idę. Okej. Moment, nie tak szybko, nie podchodź do mnie. To jest w ogóle kopia tego. Au! Au! Obrywam, bo nie umiem się bić. I losowo uderzam o klawisze. Kurde, no naprawdę. O, jest! Uj, skok! Tsz, tsz, masz? W zęby! <clears throat> Po pierwsze chciałem, tak jak mówię, normalnie nie lubię takich rzeczy, ale zobaczyłem, że no mało wyświetleń mają ich filmy, a no, no kurczę, niczym się nie różnią, że tak powiem, no... Znaczy niczym się nie różnią. Jakiś czerwony zombie, nie wiem, co to było. Warto oglądać ich filmy, bo niczym się nie różnią od moich, tak samo robią gry. Pewnie lepiej niż ja, bo, bo ja jestem nienormalny. Ależ oczy zrobił ten kolega. Także... A tu mamy chińskie żarcie. Zupki chińskie, ale... O, da się wziąć. Dobra, także y, pierwszy jest... A to w ogóle wszystko będzie w opisie, oczywiście. Teraz jak to tam... Nie zrobiłem testu, więc nie wiem, a już to mówiłem, się powtarzam. A tu można chyba spaść, tak mi się wierzy. Luki y, osiemdziesiąt, nie, osiem zero zero dziewięć, jakoś tak.
Bardzo fajnie. Nagrywa pan. Pozdrawiam. Jak się kuca? Na pewno można to rozwalić. Trzeba kucnąć tylko. Jak się kuca? Idzie jakiś duży pan, mutant. Różowy. Się go boję, bo jest różowy. Kurde. I zrobi mi wślizg. A ja mu zrobię... Kamol. Ej, ja zaraz zginę. Mogę go zabić? Mogę go... Muszę go zabić chyba. Czy nie? Są głazy. Ej, kurczę, odpieprz się. Czy ktoś chce ze mną zagrać? Niech pu- push button. I jeszcze z drugiej strony armia... O, zrobię jakiś śmieszny ruch. Aj! Au! Człowiek małpa zaraz zginie. Drugi kanał jest to kanał Wicek. osiemdziesiąt... Kurczę, no śmierć. Tak, o. I mogę sobie wygra... Wy... wygrać. Wybrać, gdzie ląduję. No ja chcę tutaj, ja chcę iść, ale dajcie mi przejść. A naprawdę, jak się... O wow, zrobiłem jakiś fantastyczny ruch. I... Ja chcę to zrobić, bo tutaj mi się teraz przyda... O, świetnie! Człowiek małpa jednak daje radę. I... Walniesz z tą swoją laską. Używaj laski. Oh yeah. Witek osiemdziesiąt trzy, jeśli nie mylę. I trzeci robikz. Albo robikz. Także oni wszyscy robią takie mniej więcej gry. Ej, dostajesz kopa! Nie? Jeszcze raz dostajesz kopa. Ja chcę tego chociaż różowego mutanta pokonać. O, jak teraz zaczął zrywać. Pięknie, człowieku, małpa, dajesz radę. Nie! Uuu, udało się. Dajesz radę, pokonamy, pokonamy. Świetnie. No i o, przeszedłem stage. O, a tutaj się czai na mnie, ale ja ci powiem normalnie, kolego, że... Że cię walnę! Nawet... Zacznę tobą walić o trawę. Dobra. Także y, obej, oglądajcie ich, y, bo na pewno są, mają, robią dobre filmy. Może w ten sposób trochę im ułatwię, że tak powiem, jeśli, to dotarcie do niektórych ludzi. Bo o to mi chodzi głównie. O, po, popatrzcie, mogę się od razu tutaj... No od razu spadamy, nie, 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 nie mogę. Oszukałem grę. Nie, muszę jeszcze zabić tych kolegów, którzy mają problemy z anoreksją. Ech. Dobra, no to tyle, nie? Bo w sumie już generalnie skończę to żenujący film. Chińska gra. Czemu nie? Ale naprawdę w nią grałem. Nie wiem, skąd ja w ogóle tą grę miałem. Eee, nie wiem. Zupek chińskich wtedy nie było, więc nie mogli dodać gratis. Zresztą już zupki chińskie wcale nie są chińskie. Dobra, kończę naprawdę, już, już się nie odzywam i do usłyszenia w kimś zagrajmy, tylko zabiję tego. Na razie, no.